Bym, bym, bym. Siemaneczko wszystkim. Witajcie w kolejnym odcinku z Bunkra Złomiarza. Piękne lato tego września mamy, nie? <laughs> To trzeba przyznać. Dobra, nie o pogodzie. Powiem wam tak. Zaskoczyliście mnie znowuż. Zaskoczyliście mnie znowuż, zobaczcie, co się tam dzieje. <laughs> Trzy ogromne paczki, ale zaraz o tym. Za chwilę, dobra, język mi się plącze. Na dużo wypiłem. <laughs> Żartuję, nie piję. Co? Zaczynamy zabawę. Ale zanim przejdziemy do jakiejś paczki, no ja wiem, wy też na to nie możecie patrzeć, ja na ten bałagan też nie mogę patrzeć. <laughs> Ja przerabiam sreberko, porządek kiedyś się zrobi, powiem wam tak. No ja chciałem się odgracić. Chciałem się odgracić i przyszykowałem do elektropaki 70 tam jest parę kilogramów. 72 albo 3, dokładnie, coś w tych okolicach. Nie będę wam pokazywał moich etykiet przecież, nie? Ale zobaczcie, <laughs> zobaczcie, co do mnie przyszło, no bo to jest po prostu niemożliwe. Trzy paczki jednego dnia. Trzy paczki jednego dnia i zobaczcie, ile tego jest. 72 kg, tyle co ja wysyłam. <laughs> Tyle przybywa z powrotem w bunkrze. Otworzymy, zajrzymy sobie do jednej dzisiaj, bo oczywiście oprócz tego będą jakieś fanty złomowe, no. I wśród tych fantów złomowych jest ciekawostka, no, jest ciekawostka, którą pewnie widzieliście na szorcie. Zobaczcie, nie kłamię. Skrzynki puste, to wszystko weszło w trzy kartony, jeszcze zostało tylko trochę kabelków. No i coś już się zaczęło zbierać, teraz będę na bieżąco, dobra, postaram się chociaż na bieżąco. Na C, B, jakieś tam coś tam inne, kabelki, komputer. Może mi się to uda, może nie, chyba że znowuż będzie natłok elektroniki, to się spryzmuje i poświęcimy sobie jakieś północy <laughs> na segregację, pakowanie i te inne. Za to będzie sreberko. Za to powinny być dwie, jak się pomyliłem w liczeniu, to może trzy, <laughs> dwie na pewno, dwie na pewno monetki jakieś z tego zobaczycie niebawem, ale przejdźmy do paczki. To wezmę tą z góry, czyli paczkę od Krzysia, no a ofiarodawcami Krzysztof, tajemniczy widz, na razie nie zdradzam <laughs> tajemnicy, bo nie wiem, czy mogę. No i kolega, który już to kiedyś był u mnie z Radomia, tu się spodziewam czegoś podobnego. Czegoś podobnego do tego. Jeszcze mam całą kastrę do przerobienia, <laughs> ale tego nigdy za dużo. Dobra, zacznijmy od paczki od Krzysztofa. Powiem wam w tajemnicy, że ta menda, no ta menda jest chyba najciężejsza. Spróbuję to rozciąć paznokciem, bo dawno nie obcinałem. Może się uda? <laughs> Nie, nie uda się. Dobra. Weźmiemy tak. Krzysztof to ma pudła bananowe, to są najlepsze, najlepsze pudła do pakowania wszystkiego, naprawdę. Najlepsze do szkła, do wszystkiego, kurczę, zobaczcie, moment otwarte. Teraz tylko podnosimy wieko do góry, chyba odwrotnie.
Albo tam było odwrotnie, albo tu jest odwrotnie. Już sam nie wiem. To chyba tak. Chyba tak. No robię pewnie bałaganu. Widzieliście? Chyba narobię bałaganu. Co tu pisze? Złości zapasowych. Coś tam pisze, nie? Pamiętaj, że przydziałeś się bez części. Aha, pamiętaj, że urodziłeś się bez części zapasowych. <laughs> Fajna tablica PRL. To ona będzie, chyba zostanie tutaj w bunkrze, bo do powieszenia w chałupie to trochę sfastrygowana. Ja tylko idę w emalię. Do domu idę tylko w emalię. A tu zobaczcie, co jest. Zobaczcie, co jest. Kurczę, będę przerzucał. Będę przerzucał tutaj do pudła. Może coś tu jeszcze... Może jeszcze jest coś tam. Oprócz tego jest coś ciężkiego. Jest tu coś ciężkiego. Czyli ona chyba była dobrze. Ciuciu. Ciuciu to dla córusi. Krzysztof zawsze dba o jej zęby. Coś ciężkiego. Tu mamy coś ciężkiego, to za chwilę sobie do tego zajrzymy. Zobaczcie, ile styczników. Zobaczcie, ile styczników, przełączników. No to bardzo lubię. Pokazywałem na którymś filmie. <laughs> W drodze do miliona ze srebra. To jest bardzo kruchy plastyk. Wystarczy złapać, przekręcić i piękne styki wychodzą z tego. Zobaczcie, jaki zestawik. <laughs> Kurde, ten milion jest osiągalny. Może wy oglądając mnie będziecie naocznymi świadkami, jak ten milion się stanie. 200 lat, no to współczuję wam oglądania, nie? Przerzucę. O, coś tam jeszcze, to chyba odwrotnie była, ale nie wiem. Etylina 78, ja pierdzielę, to jest emalia. To jest emalia. Etylina 9 zł. Piękne sztuki. Ja pierdzielę. <laughs> To jest Krzysztof, to jest to, co ja coś lubię najbardziej. Gruba blacha emaliowana, tak trochę cieńsza. Piękne. Piękne. Być może albo zhandluję i kupię coś innego z emalii, a raczej nie. Są przepiękne, to jest PRL. Tak obstawiam PRL, no coś pięknego. Cudowne, Krzysztof. Ogromne dzięki. Więcej mi nic nie było potrzeba. <laughs> Naprawdę więcej mi nic nie było potrzeba. Oprócz błękitnego nieba. Są i płytki jakieś, także kurczę, jak będę miał. Znowu będę miał co robić. Jednych nie skończyłem, a już są następne. <laughs> Ja pierdzielę, dobra.
Brak słów. Brak słów, a tu jeszcze co mamy? Jakąś korbę. Jakąś korbę. Co ty, Krzysztof, żeś tutaj zrobił? Co ty, Krzysztof, żeś narobił? Przytkało mnie, bo nie wiem, co to jest. Nie chcę palnąć się jakiś młynek do kawy? Do zboża? Ja obstawiam na jakiś stary taki żeliwny, wiecie co? Młynek, nie wiem, pieprz, kawa, tu będzie wylatywało. <laughs> Nie wiem, może targ. Jakiś młynek na pewno. Ja pierdzielę, to oczywiście. <laughs> To oczywiście, Krzysztof, dawno nie miałem nic w swojej kolekcji. Dzięki tobie, no w końcu coś przybędzie. Stawiam, że rączka jest nieoryginalna, raczej na 100%. Dorobiona w chwili potrzeby. Może kto ma oryginalną rączkę do takiego czego? <laughs> Jest piękny, piękny kawał złomu, bo to zaraz niektórzy powiedzą, cieszę się z rdzy. <laughs> No cieszę się z rdzy. Piękna sztuka. Naprawdę, Krzysztof, ogromne, ogromniaste dzięki. No kurczę, no to zasługiwało na pełnoprawny odcinek, ja wiem. <laughs> Ja wiem, posprzątam od razu. Ale musimy jeszcze dojść do moich fantów złomowych dzisiaj. I zrobimy to, jakby to powiedzieć, bez cięcia. Bez cięcia. Ogarniał będę sobie za chwilę, jutro potem, wieczorem w nocy. Wieczorem w nocy tu się przestawimy, tu się przestawimy, no i się pobawimy. We wczorajszym odcinku, wczoraj był odcinek ze złomowiska, jakieś fanty czy coś tam kiedyś. Widzieliście, że nie było elektroniki? Widzieliście. To był pierwszy odcinek od dawien bez elektroniki. No bo nie zwracałem mocnej uwagi na nią, <laughs> bo tu miałem właśnie całą stertę. Musiałem się tego wyzbyć i już zaczynałem z powrotem zabawę. Skrzynka też jest ze złomu. Wziąłem sobie, bo wziąłem. Płyta z jakiegoś telewizora, jakiś twardy dysk i to tam z pralki też sobie wykręciłem. Bo chwilę wolną miałem. Miałem wolną chwilę, co dziwnie brzmi. Tak. Mogłem to zrobić trochę nieco inaczej. Zobaczcie, taki kosz. Kosz na cebulę, ziemniaki, pietruszkę, marchewkę, ale jest pełen. Jest pełen <laughs> gadżetów, fantów, nowelików. No to nie będę wam pokazywał. Albo pokażę wam trochę elektroniki, trochę z komputerów, jakiś twardy dysk. Tu jeszcze jeden twardy dysk przykręcony na Torxa, a nie chciał się złamać, taki giętki plastyk, ale opłacało się i tak z tym plastykiem. No, motherboard computer, <laughs> płyta główna z komputera, jeszcze widzicie radiator, procesor, aluminium sprzedam u mnie w skupie drożej niż na Metaleo, nie wiem, co z tym Metaleo się stanęło, Lepiej oddać do pobliskiego skupu. Przynajmniej z aluminium taką jest. Z puszkami i z takimi innymi. Tu jeszcze jakaś taka, to może będzie posrebrzane. Sprawdzimy, jak nie to mosiądz na pewno. Coś fajnego. Coś fajnego. Coś pięknego. Zobaczcie. Krowi czy jakiś tam, nie wiem, marynarski. <laughs> Jachtowy, kurczę, nie wiem. Krowi dzwon. Nie wiem, kurczę. Nie wiem, czy go oddam. Nie wiem, czy go sprzedam. Myślę, że to z 5 dych jest warte, nie? Przemyślimy. <laughs> Sprawa do przemyślenia. To jest, wiecie co to jest? Uchwyt do kociołka. Uchwyt do kociołka, do zakręcenia, jakby to powiedzieć, dekla pokrywy. Ja zbieram takie części za każdym razem, jeśli trafię na złomowisku. Dzięki temu udało mi się już złożyć 3 kompletne, zrobiłem kociołki. Nóżki, kociołek, pokrywka, zamknięcie. No, <laughs> zrobiłem. Dzięki temu, kurczę, no co mam powiedzieć, zarobiłem. Jakaś karta tam graficzna, rozszerzeń, czy innego tam przeznaczenia. Otwieracz do jaboli. Najlepsze, wiecie, jakie są jabole? Te Chateau Jabol, rocznik bieżący. <laughs> Najlepsze wina. <laughs> Tak mówią. Nie, oczywiście, nie wiem, bo nie piję. Tu wziąłem, tam jest przełącznik, ale nie mogłem wyciągnąć go z tej konserwy, z tej puchy, więc go zabrałem w całości i przez to już tu przestaje być zyskowne, jakby to powiedzieć, ale dalej jest tam sreberko. <laughs> No do hobby trzeba nie czasami dokładać, dopłacać i tyle. Jeszcze coś z elektroniki? Jeszcze coś z elektroniki. Jeden gwintownik. Gwintownik, tak. Rodzaj męski to jest gwintownik. Mam coś fajnego, także jeszcze nie uciekajcie, nie, nie, nie. Kulkę analną. <laughs> Może nie analną, ale aczkolwiek może gdzieś tam komuś by się zmieściła. Wziąłem ją, bo wiecie, kiedyś znalazłem kulę do boce, wiecie, bólę do rzucania i bardzo duże było zainteresowanie nią na rynku, ale brakło kulki stalowej, wiecie, tej głównej. Tam się przeszlifuje albo przemaluje <laughs> i będzie komplecik to z jakiegoś łożyska. Szukałem, powiem, że szukałem, znalazłem. To jest od jakiegoś motorowera, nie? To tam do nabijania kilometrów bądź prędkości Made in Poland, ślimak, czy jak to się tam inaczej nazywa, to działa, tam się kręci, obraca, także wydaje się być sprawny. Zawsze mówię, że wydaje, bo nigdy nie wiadomo do końca. I coś takiego. To jest kilogram mosiądzu. No, to waży kilo 100 razem z tą deską, ale to pójdzie na pchli targ. To jest, jak ktoś mówi, pamiątka marynarska z marynarki, czy skąd tam indziej. Widziałem takie coś jako podstawki na długopisy, ale to oryginał takie to jak było to, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. A teraz idziemy do fanta dnia.
A fanta dnia widzieliście na szorcie. Spawarkę. Spawarkę i to taką, kurczę, można już to podpiąć pod zabytek, nie? Techniki, technologii, czy czego tam innego. Taka, kurczę, no bomba. Bomba spawalnicza. Kto strzelał z karbidu, kto wie, jak karbid działa. <laughs> No to wie, jakie to mogło być albo było niebezpieczne, chociaż było używane. Z pewnością były jakieś wypadki. Wypadki są do tej pory wszędzie. Nie dostrzeżecie teraz nic na tych tabliczkach. Ja tam dostrzegam, one potrzebują oczyszczenia. W zasadzie to całość <laughs> oczekuje, jakby powiedzmy chciało oczyszczenia. Kurczę, nie wiem, co teraz z tym zrobić. Czy zostawić sobie. Dla mnie fant jako starość, jako ciekawostka bardzo fajny, ale taki, kurczę, nie bardzo mi pasujący do mojej kolekcji. Być może ktoś będzie chciał. Niewykluczone, może ktoś będzie chciał zakupić. Jakieś tam fajne pieniądze to można dostać. Nie oczekuję milionów, ale tam 999 tysięcy. <laughs> 9 zł 99 groszy, to już byłoby coś tam fajnego. Nie, powiem wam szczerze, no naprawdę cieszące <laughs> cieszące znalezisko, bo jest tego naprawdę mało. Dla mnie fant dnia ze złomowiska, ale fantem, kurczę, odcinka dla mnie. <laughs> Prywatnie, osobiście będzie to naprawdę, Krzysiu, mega, no koszyk, dzwonek, kurczę, ten marynarski gadżet, wszystko mi się podoba. <laughs> A teraz spadam stąd, bo tu gorąco. Pozdrowionka, trzymaj się, miłego, hej.